Cześć, nazywam się Tadeusz Łysiak, jestem scenarzystą i reżyserem filmu Sukienka, który był pokazywany w bloku Inność w kategorii najlepsze filmy, polskie filmy krótkometrażowe. Sukienka jest 30-minutowym filmem, który opowiada o losach Julii, 30-letniej kobiety, która pracuje w przydrożnym motelu dla kierowców. I Julia jest osobą, która nigdy nie zaznała miłości, nigdy nie miała mężczyzny, nigdy nie kochała, nigdy nie była obdarzona miłością. Między innymi dlatego, że została obdarzona dosyć inną fizycznością, jest po prostu osobą niskorosłą. Z tego powodu ta niewielka polska miejscowość, w której się urodziła i w której mieszka, i społeczeństwo, które żyje w tej miejscowości, skazuje ją na pewnego rodzaju ostracyzm i gdzieś się odpędza od społeczeństwa, nie pozwala na to, żeby się rozwinąć i żeby odczuć tych emocji, które chciałaby odczuć. Julia, jak każda osoba, potrzebuje miłości, potrzebuje swojego szczęścia, swojej takiej chwili spełnienia i radości. No i to społeczeństwo trochę jej tego niejako zabrania. Wszystko zmienia się, kiedy Julia spotyka przystojnego kierowcę ciężarówki, który jako pierwsza osoba nie zwraca uwagi na jej odmienność fizyczną, traktuje ją na równi z szacunkiem. I tutaj pojawiają się takie przebłyski nadziei. Całość może wyglądać jako pewnego rodzaju love story, natomiast muszę ze szczerością wyznać, że często jest to mierzone z brutalną rzeczywistością i świat wcale nie jest taki kolorowy, jak mogłoby się wydawać, i świat wcale nie jest tak kolorowy jak na wielu filmach. I to chcieliśmy przedstawić. Ten film jest filmem, który zrobiliśmy podczas toku studiów w Warszawskiej Szkole Filmowej, która nas bardzo w tym wszystkim wspierała. Producentem jest pan Maciej Ślesicki, opiekunem artystycznym Wojciech Saramonowicz. I tutaj musimy złożyć ogromne podziękowania Warszawskiej Szkole Filmowej za stworzenie razem z nami tego filmu.